Suplement diety Profolan zawierający innowacyjną formułę Grow3 jest przeznaczony dla wszystkich mężczyzn powyżej 18 roku życia zmagających się z utratą włosów. Nieważne, czy wypadanie włosów nastąpiło kilkanaście lat temu, czy może dopiero niedawno zauważyłeś u siebie ten drażliwy problem. Tabletki Profolan skutecznie radzą sobie z każdym rodzajem łysienia, ponieważ w przeciwieństwie do innych preparatów dostępnych na rynku działają od wewnątrz organizmu, skupiając się na głównej przyczynie utraty włosów. Bez względu na to, czy tracisz włosy z powodu stresu, wieku, genetyki czy też może nieodpowiedniego stylu życia, zażywanie kapsułek Profolan pozwoli Ci w każdym momencie Twojego życia w naturalny i bezpieczny sposób odzyskać oraz zahamować proces wypadania włosów. Co więcej, Profolan dzięki unikatowej mieszance składników nie tylko blokuje hormon DHT i stymuluje procesy odpowiadające za porost włosów, ale równocześnie przywraca i utrzymuje ich naturalny kolor, a więc zwalcza także proces siwienia. Profolan to idealne rozwiązanie dla każdego mężczyzny, który chce raz na zawsze pozbyć się problemu wypadania włosów. Liczne badania kliniczne potwierdzają pozytywne działania suplementu diety Profolan na kondycję włosów u mężczyzn. Aż 9 na 10 klientów stwierdziło wysoki poziom zadowolenia z osiągniętych rezultatów przeprowadzonej kuracji już po 3 miesiącach regularnego stosowania preparatu. Wystarczą 2 kapsułki dziennie, aby rozpocząć skuteczną walkę z wypadaniem włosów.